Cześć! Parzenie herbaty. Dzisiaj będzie o tym temat rzeka.
Mhm.
Po prostu...
Poczekaj, Murat, przepraszam cię, bo wpadło mi coś do głowy.
No.
A co gdybyśmy na przykład w trakcie, kiedy ty opowiadasz, tak jak teraz, o rzece, gdybyśmy tutaj zrobili takie przebitki faktycznie na, nie wiem, jakieś zdjęcie rzeki albo jakiś krótki film z efektem dźwiękowym, co ty na to?
Słuchaj, to jest wspaniały pomysł. Nawet lepiej jeszcze, wiesz, w trzy D to zrobić, wiesz?
No, bo to urozmaici wtedy, nie? Całą tę tę akcję.
No tak, i wiesz, i okulary będziemy sprzedawać, ale na razie okularów nie mamy, mamy herbatę, to może wrócimy do tego a, po nagraniu tego filmiku, co?
No dobra, dobra.
No dobra.
Czekaj, ostrość. No, to zaczynamy.
Istnieje bardzo dużo rodzajów herbaty. Można szukać najlepszego sposobu parzenia dla każdego z nich. Można odtwarzać pewne tradycje. Można uczestniczyć w ceremoniach.
Mhm, mhm, poczekaj. Mm. E, Słuchaj, Murat.
Chcesz zdjęcie ceremonii?
Nie, nie zdjęcie ceremonii. Chcę, żebyś troszkę to przyspieszył. Wiesz, bo to nie jest wykład. Tempo troszkę szybciej.
Słuchaj, no ale e, opowiadamy o herbacie, e, o tym, co jest ucieczką od zgiełku świata. To, co znaczy tempo? To, to i tak, wiesz, będę parzył w kubku. To co ja mam, ekspresówkę jakąś parzyć, czy co?
No, no, dlaczego nie?
O, słuchaj,
A co, ekspresowa to co, to, to zła?
ale ja nawet nie mam ekspresówek. No, e, gdzie e, tobie teraz e, torebkę wynajdę, no?
No, jak, jak to nie masz? Nie masz ekspresówek?
No dobra, czekaj, e, czekaj, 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 czekaj.
Przecież jesteś herbaciarzem, to...
O, dobra, mam e, filtry. Chciałem parzyć taką fajną, no dobra, to zaparzymy. O, tutaj mam taką, no dobra, zaimprowizuję sobie jakąś e, to, e, torebkę. Ale powiem o tym, jaka to jest herbata, dobra?
No tak, tylko żeby wiesz, nie było tam o tych białych, żółtych, zielonych, czy jakich tam jeszcze. Bo to... Bo...
Czerwonych i czarnych.
No ej, ale stop, poczekaj. Umówmy się na coś. Zero gadania o czerwonych, czarnych, Chinach, bla, bla, bla. To bez sensu to jest. Po co? Dobra? Konkrety, tempo, ekspresowo.
No dobra, dobra, będzie ekspresowa.
Wszystko, wszystko ma być, wiesz, uproszczone.
Dobra, herbata ekspresowa.
Mamy? No. Poczekaj.
Nie mogę ostrości złapać. Okej. No to co? To lecimy.
A więc dzisiaj zostawimy to wszystko
Poczekaj, stop, stop, przepraszam. Yy, Murat, jeżeli tak się mogę jeszcze wtrącić, to, to, to nie zaczynajmy od a więc, okej? Tak, tak po prostu. Ja to wytnę oczywiście potem, ale...
językowo.
No.
Dzięki. Zostawimy to wszystko dzisiaj poza nawiasem. Nieważne jaka herbata. Jak zaparzyć, niezależnie od tego, czy ekspresowa, czy liściasta, czy e, biała, czy żółta. Oj, przepraszam, nie miałem o tym. Dobra, herbata ekspresowa. Dzisiaj zaparzymy po prostu w torebce. Ja nie mam torebek, a, dlatego użyję po prostu taki oto a, filterek, do którego wsypię herbatę, która pochodzi z Etiopii i właśnie przypomina te herbaty, które mogą znaleźć się w torebce,
Poczekaj, poczekaj, ja to wyostrzę jeszcze. Daj mi chwilę.
czyli taka hmm. bardzo drobna e, i bardzo mocna e, herbata. Wsypuję ją do torebki. No i teraz pytanie, od czego zacząć parzenie? Zazwyczaj po prostu wrzucamy torebkę do kubka i zalewamy gorącą wodą. Ale słuchajcie, właśnie, niezależnie od tego, jaką herbatę parzycie, radzę zacząć od ogrzania naczyń. Od przelania tych naczyń gorącą wodą. Wtedy herbata lepiej e, zacznie od, m, parzyć się. Będzie bardziej intensywnie oddawać swój aromat. Poczujemy ją w pełni, nawet jeżeli będziemy parzyć herbatę w, to, przepraszam bardzo, w torebce. A więc wlewam troszeczkę gorącej wody do kubka. Przepłukujemy go. Tę wodę możemy już wylać. Zapomniałem powiedzieć, że oczywiście weźcie swój ulubiony kubek. Ten jest trochę zniszczony, ale jest właśnie tym, który bardzo lubię. Przywiozłem go sobie kiedyś z Waszyngtonu. Co prawda bardzo rzadko piję w nim herbatę. Wkładamy do niego naszą torebeczkę i co? Zalewamy gorącą wodą. Cała filozofia.
Powoli, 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 bo to ładnie paruje. To będzie naprawdę bardzo ładne na nagraniu.
Wiesz co, albo ekspresowo, albo powoli. Chciałeś ekspresowo, masz ekspresowo.
No tak, ale wiesz, to, to, to jest detal, nie? A te detale zawsze, zawsze robią robotę.
I przykrywamy spodeczkiem. I teraz, teraz proponuję, aby kamera pokazała mnie, a nie ten e, kubek.
A,
Dzięki wielkie. A więc czas, czas parzenia. To jest naprawdę bardzo ważne. To jest w zasadzie odpowiedź na pytanie, jaki sposób parzenia jest najlepszy. A najlepszy jest sposób parzenia, dzięki któremu herbata będzie Wam smakować. Będzie smakować Ciebie i Twoim gościom. Chcesz mocniejszą? Troszeczkę dłużej. Chcesz lżejszą? Troszeczkę krócej. Ponieważ dzisiaj rozmawiamy o herbacie bez herbaty, tylko w, o herbacie w torebce, to mm, niestety więcej na ten temat nic nie powiem, tylko już zdejmuję spodeczek, już wyciskam torebeczkę i życzę dobrej herbaty z torebki.
Tempo, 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 tempo. Mhm. A możesz tak bez przekąsu?
No, słuchaj, o, no, o herbacie z torebki. Dobra, ja, ja spróbuję. Życzę dobrej herbaty z torebki.
No jeszcze.
Jeszcze raz, tak?
Tak, tak.
Dobrze. I życzę dobrej herbaty z torebki też. Życzę dobrej herbaty, nawet z torebki. Dobrej herbaty z torebki, a nie. Życzę dobrej herbaty. Życzę dobrej herbaty, nawet z torebki. Życzę dobrej herbaty zawsze. Wszystkim, wszędzie, jakkolwiek, koniec, kropka, cześć.
Okej, poczekaj. Ja zrobię tu najazd. Zrobimy zbliżenie na herbatę. I zrobimy taki...
Wiesz co, słuchaj, stary, musisz to naprawdę dobrze zmontować, bo to jest jakaś...
I poczekaj, poczekaj.